Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o największym grillu z rodziny Webera. Jest to grill Summit. No to jest potężna maszyna. Tutaj w naszym salonie w Gliwicach jeszcze są na nim folie. Nie ściągamy tego, zostawiamy to użytkownikowi, który sobie kupi, będzie sobie mógł tak jak z telefonu sobie te wszystkie foliki pościągać. Ale do rzeczy. Jeśli chodzi o ten grill, no to jest to naprawdę potęga. Termometr wbudowany centralnie w bardzo wysoką pokrywę naszego kotła. Palniki podświetlane. No i co mogę o tym powiedzieć? Jest to naprawdę grill bardzo potężny. Zaczniemy od tej strony. Boczny palnik. Zbudowany troszkę inaczej niż w grillach wszystkich weberowskich, ponieważ sterowanie bocznym palnikiem mamy tutaj oczywiście zapłon z tej strony. Co jest ciekawe, zintegrowany podajnik do wiórek wędzarniczych. On jest tutaj umieszczony w bocznej części grilla, zasilany dodatkowym palnikiem. To bardzo fajne rozwiązanie. Nie będę wyciągał rusztu, ponieważ jest mega ciężki. Zobaczcie, jak to wygląda. Ruszt ze stali nierdzewnej naprawdę waży to swoje, to jest po prostu potęga. W porównaniu z innymi grillami Summit ma nieco inaczej rozwiązany system aromatyzatorów. To są takie wąższe, mniejsze aromatyzatory, za to jest ich znacznie więcej. System GBS wmontowany w środkową część rusztu, jakby osobno ściąganą, nie dzieloną, tylko w jednej części. Wbudowany rożen z palnikiem z tyłu na podczerwień i rożen sterowany tutaj z bocznej półki. Ja teraz to ściągnę, żeby Wam to pokazać. Tak się to ustawia. Tam oczywiście jest przewód elektryczny, bo jest ten oczywiście ruszt zasilany prądem elektrycznym. Każdy palnik ma swój zintegrowany zapłon. Tak to działa. Pod spodem spora przestrzeń do przechowywania różnych rzeczy. No i oczywiście system ociekowy z potężną wanną ociekową, która wygląda w ten sposób. Oczywiście mała miska na zbiór wszelkich ociekających tłuszczy, wyposażona w tacki aluminiowe. Oświetlenie pokrywy zintegrowane z uchwytem. Proszę bardzo. Jest to naprawdę potężna maszyna, która wyżywi dziesiątki ludzi i można na niej robić naprawdę wszystko. Weber Summit. Polecam serdecznie.